Oskar, daleko mamy jeszcze iść?
Czemu jesteśmy w lesie?
I czemu nie zbieramy grzybów?
Ja już mogę wam powiedzieć. Ogólnie, według plotek, w tym lesie ukryty jest dziś mega skarb.
Skarb?
A zabrałem ze sobą naszą tajną broń, czyli kartę graficzną od K F A dwa GeForce R T X pięć tysięcy siedemdziesiąt Ti H O F Gaming. Dlatego, że dzisiejszy odcinek sponsorowany jest przez K F A dwa i Nvidia.
Stary, idealnie, ale jak ta karta graficzna nam niby ma pomóc teraz w lesie?
Dobra, ja bym wolała koszyk jakiś na grzyby.
Dlatego, że moc tej karty pozwoli nam odszyfrować stare runy i odnaleźć dalszą drogę.
Dobra, czyli stary, podążamy drogą w takim razie starych run. Tam jest jakieś zwierzę. Padnij, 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 padnij.
Dzięki D L S S cztery z multiframe generatorem wydajność karty szybuje w górę, a ray tracing i path tracing sprawiają, że gry wyglądają, jakbyście byli tam w rzeczywistości. Ale moc kart Nvidia GeForce serii pięćdziesiąt pokażemy wam potem. To jest gdzieś tutaj ogólnie. Czuję, że jesteśmy bardzo blisko, w tą stronę idziemy.
Ale poczekajcie, jak my się dzielimy skarbem, skoro go znajdziemy? Bo mi tutaj wiecie.
Hmm. Skarbem? No stary, ja myślę, że porówno, co?
Dobra, ale wiesz, powiedzieli, że idziemy na grzyby, nie mamy nic. Ej, chodź, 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 chodź. Widzicie to? Tam.
Ktoś już kopie.
Muszę podejść bliżej. Widzowie, chyba ten skarb, po który przyjechaliśmy, właśnie jest wykopywany. Stary, to jest albo grzybiarz, albo ktoś, kto ma skarb?
Stary, on nie wygląda jak grzybiarz. Zobacz, jest cały zamaskowany. Ej, on ewidentnie kopie. Stary, uprzedził nas!
Ej, a jak w tym skarbie jest jakieś jedzenie, to mogę całe?
Jedzenie? Głodna jesteś?
Always.
Ale może on niczego nie wykopie, stary. O nie, o, no nie, no.
Czy on znalazł mapę? To jest mapa, czy... To nie jest skarb. On znalazł jakiś papier. To może być
Mapę!
Ej,
mapa do
Tak.
tak nie może być, nie możemy bez walki się poddać, idziemy
skarbu.
No tak, mieliśmy znaleźć mapę, stary.
za nim.
Ej, pytanie teraz, czy on jest... Mamy na niego szansę we trójkę.
Chwila, i my jeszcze mamy kartę, więc on nie ma z nami szans, stary.
Dobra, ja mam duże bice.
O!
Ej, dobra, idzie gdzieś. Chodźmy za nim w takim razie.
Nie, dobra, dobra, dawaj kawałek za nim, zobaczymy. Ale on jak nas zobaczy, na pewno nas przegoni. Ma, może ma jakąś broń czy coś?
Znaczy, on może być uzbrojony, dlatego idźmy za nim powoli. Może gdzieś mapę po prostu zostawi, wiecie.
Zostawi mapę? Stary, no nie ma opcji.
Albo czekajcie, niech on znajdzie skarb za nas i wtedy go powalimy i będziemy mieli skarb.
Zrobi całą brudną robotę za nas.
Stary, no on jest zamaskowany, dla mnie wygląda niebezpiecznie. Jesteśmy w lesie, stary, tu jest pełno czujek. Podłączmy się do jakiejś kamery po prostu. Tam idzie.
Czekaj, stary, czy ty mówisz o monitoringu w lesie? Przecież tu nie ma czegoś takiego.
Czujki są w lesie, stary, nie słyszałeś o czujkach w lesie?
Możliwe.
Nagrywają tam zwierzęta wszystkie, wiewiórki, wilki, niedźwiedzie.
Łosie, jelenie, sarny, dziki.
Dokładnie, stary, łączymy się na czujkę, nie będziemy ryzykować.
Dobra, leć po kompa.
Dobra.
Udało się.
I co, macie coś?
Tu jest setki kamer!
Stary, dobra, stary, jak tu jest setki kamera, wiesz, że to jest setki kamer, ale leć po prostu, wiesz, kamera po kamerze, nie?
To jest wiewiórka!
Dobra, dobra, czekaj, przewinę to, to. Stary, tu nic nie ma. Eee, nic. O! Chyba idzie!
To dawaj, co jest, co jest, to, co tam jest?
Mamy to.
Idzie ten typ z łopatą. Czekaj, zniknął, stary, czekaj, czekaj.
Co tam jest, stary, mów mi, mów mi. Robi, no.
Ale trzymał mapę w ręku.
Trzyma mapę w ręku idealnie.
Trzyma mapę w ręku, ciągną łopatę, ale...
Dobra, jaki mamy pomysł, że wjeżdżamy w niego, czy co?
Jakiś obóz on ma tutaj gdzieś. W sensie, jest
Obóz?
No tak, rozłożone wszystko.
stary...
Czyli on jest jakimś włóczykijem?
Stary, on wygląda, jakby to było naprawdę zaplanowane. Ma, ta, ma tam jakieś rzeczy, konserwy?
Dobra, ale za wszystko ze skarbu to sobie życie na nowo urządzi całe.
Właśnie, tak jak my ogólnie. Nowe wędki.
Dobra. Co tam jest?
Zdecydowanie.
Dobra.
Coś patrzy w telefonie i kładzie się do śpiwora. Ale jest mapa, jest mapa.
Kładzie się spać.
Czyli wbijamy jak śpi, czyli nic nie będzie skrzywdzone, idealnie.
Dobra, wiem dokładnie, gdzie to jest. Widzę lokalizację mapy. Ej, dobra, mam pomysł. Poczekajmy, aż zaśnie i wtedy obczajmy, co znalazł.
To jest dobry plan.
Widzowie, dotarliśmy do tego miejsca. O nie, stanąłem w jego pupu.
Man, nie wsiadasz do... Stary, wracasz autobusem.
O fu, on się normalnie, widzowie, tu załatwia. On ma tu zejście nawet liną. Ma podczepioną, widzowie, linę, którą schodzi tam spać. Dobra, bierz mapę, stary, nie mamy czasu. To, tam są jakieś katakumby. Dobra, widzowie, ja tu wrócę kiedy indziej. Bierz mapę? A co on tu ma w ogóle? Jakieś walkie-talkie? Może to jest jakiś były wojskowy?
Mapa, karta, stary.
Dobra, to bierzemy?
Oskar wdepnął w pupu.
No nie, to ja prowadzę.
Dobra, bierz mapę, spadamy, spadamy, póki się nie obudził.
W międzyczasie rozstawiamy stanowisko komputerowe w naszej furgonetce. Uruchamiamy grę Indiana Jones i Wielki Krąg Zakon Olbrzymów. Nasze stanowisko komputerowe w furgonetce jest już gotowe, więc uruchamiamy nową grę Indiana Jones i Wielki Krąg Zakon Olbrzymów. A przy okazji, widzowie, wyszła nowa aktualizacja R T X Hair, która znacznie poprawia realizm i oświetlenie włosów, więc zobaczmy, jak z tym poradzi sobie ta karta. Uruchamiamy grę w takim razie, pierwsza misja przed nami. Wow, zobaczcie, jaka grafika! Wszystko na ultra i bez przycięć. A to wszystko przez D L S S cztery, który został wprowadzony przy okazji premiery kart graficznych Nvidia GeForce R T X serii pięćdziesiąt z architekturą Blackwell. Wow, te promienie, dobra, ej, to wygląda epicko. Dobra, jedźmy. Co mamy robić? Idziemy. Idziemy przez dżunglę. Wow, jakieś motyle latają. Dobra, ja biegnę pierwszy. Dawaj, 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 raszujemy. O dobra, lecimy przez dżunglę w takim razie. Dobra, nie będziemy czekać na nich. Mamy tu jakąś misję i skarb do odnalezienia. Dobra, przechodzimy przez krzaki. Pyk, proszę, przodem, przodem, proszę, zapraszam. Dobra, idziemy dalej przez las, ale spójrzcie na poziom detali, jak słońce wpada przez liście. Jak to wygląda? No to wygląda jak film. Z klatkami też tu nie ma problemu, dlatego że Multiframe Generation szybuje klatki do góry. Sztuczna inteligencja po prostu dodaje nam klatki za darmo i wszystko działa super płynnie. Spójrzcie na to sami, jak te promienie odbijają się przez liście. Przecież to jest niesamowite, to wygląda naprawdę jak film. A do tego z ray tracingiem, a w zasadzie tutaj ulepszoną wersją path tracingiem, to wszystko wygląda, jakbyśmy naprawdę tam byli. Nawet woda elegancko reaguje na nasze ruchy. Niesamowite. Zobaczcie, na tej cutscence to wygląda naprawdę jak film. Dla fanów F P S pamiętajcie też o Nvidia Reflex, który redukuje opóźnienia. No i pamiętajcie, że karta graficzna nie służy tylko do grania, bo jest to potężna maszyna dla między innymi twórców, którzy na przykład montują wideo czy pracują kreatywnie. Ej, jaka mega pajęczyna tu jest! Ja nienawidzę pająków i... I widzicie, ile on ma pająków? Dobra, to jest obrzydliwe, ale okej.
Jesteśmy poszukiwaczami przygód, musimy mierzyć się z takimi rzeczami. I zdobyliśmy, jest skarb! I chwila, w takim razie, skoro w tej grze zdobywa się skarb, my musimy ruszyć i wrócić po swój. Widzowie, aktualnie do końca miesiąca trwa konkurs organizowany przez K F A dwa, w którym możecie wygrać unikalne nagrody. Kupując kartę K F A dwa GeForce R T X serii pięćdziesiąt, macie okazję na wygranie limitowanego zestawu klocków LEGO. Więc wbijajcie na stronę i obczajcie szczegóły konkursu, a my wracamy do szukania skarbu.
Co wiemy o tej mapie?
Jej, ale wiesz, ile on się pindzi, że cały czas na niego czekamy.
Właśnie, Oskar! Wychodzisz? Co jest? Stary, no mamy mapę i skarb do znalezienia.
Stary, sorry, wkręciłem się, strasznie dobra gra. I co, obczailiście tą mapę?
No, pewka. Mamy iść tam lub tam.
A nie mieliśmy iść tam w ogóle pierwotnie?
Okej. Ej, to mega komplikuje sprawę w takim razie.
Ej, ale Oskar, mówiłeś coś o jakichś runach, karcie?
Runa, przecież ta karta ma mega moc. Chwila, czekajcie. Ta karta powinna nam wskazać jakąś dalszą drogę. H O F Gaming to nowa seria kart K F A dwa, która dziedziczy jakość i technologię z legendarnej linii Hall of Fame. Tej od bicia rekordów świata w podkręcaniu. Dzięki temu możesz poczuć się jak topowy overclocker, mając w domu kartę z najlepszych komponentów i topową konstrukcją R T X, ale stworzoną po prostu do grania.
Pokaż nam moc tej karty!
Co? Widzicie coś? Zadziało się coś?
Chyba nie, jeszcze raz. Pokaż nam moc tej karty! Ej, tam coś jest, tam się coś pojawiło. <gasps> O kurde!
Runy!
Jest!
Człowieku!
Jest jakiś znak! Ej, jak X, czyli do skarbu, idziemy dobrze! Po wyjęciu karty z plecaka na drzewach zaczęły świecić tajemnicze X-y wskazujące dalszą drogę. Wygląda na to, że K F A dwa GeForce R T X pięć tysięcy siedemdziesiąt Ti H O F Gaming to prawdziwy klucz do skarbu.
Widzowie, jakby ktoś wątpił, że jest monitoring w lesie, to jest dokładnie zaklejona budka, bo ogólnie to są serio kamery, które rejestrują zwierzęta. I tam jest cała droga w tych runach.
Czyli to działa! Dobra, karto, prowadź nas!
Idziemy po skarb!
Jest kolejny.
Dobra, to działa! Czemu tylko pojawia się to na niektórych drzewach ogólnie?
Nie wiem, stary, może nie wszystkie drzewa są kompatybilne z tą kartą.
A.
Jakby w tym skarbie była czekolada, to ja bym zjadła całą.
Jakby były pieniądze, to bym wziął wszystkie. Idealnie, idealnie.
Dobra, na dobrej drodze. Ogólnie rozglądajcie się za grzybkami, gdybyście coś zobaczyli, to...
Grzybki, grzybki. O kurde, uwaga. Stary, ten człowiek też pojechał do skarbu. On będzie szybszy, bo jest...
Wszyscy prują do skarbu, dawajcie!
Biegnijmy!
Ale on ma rower!
A my mamy kartę, stary. Yeah.
Ale on nie widzi tych run chyba, tylko my je widzimy.
To prawda. O kurde. Tutaj mamy, jesteśmy na ścieżce, gdzie nie ma żadnych run. Są same liście, patrzcie, jak to wygląda. Ale to było w tą stronę, nie?
Jesieniara!
Problem? Patrz, idealnie. Jest strzałka, stary.
O kurde, faktycznie!
Let's go!
Słuchajcie, jeżeli te znaki się faktycznie pojawiają, to ja wracam do samochodu i będę pilnował. Ktokolwiek się zbliży, żeby iść do skarbu, powiem mu, że to jest w inną stronę.
O!
Żebyście byli sami.
Idealnie!
Dobra, zostawiam wam kamerę, trzymaj.
Dobra, dobra. Dobra.
Dobra.
Wróćcie do mnie z kasą!
Ej, ale dzielimy się z nim?
Ale mi... Właśnie dokładnie o tym myślałem. Dobra, powiem mu, że nic nie znaleźliśmy jak coś, nie?
Dobra, to chodźmy.
Jest kolejna!
O!
Dobra, jesteśmy dobrze, zbliżamy się.
Let's go!
Widzisz co? Ej, rzeczywiście, zbliżyliśmy się do jakiejś jaskini?
Chyba tak.
Bunkier? Nie wiem, co to jest.
Ale dobra, jesteśmy ogólnie już w środku lasu.
Ale chyba jesteśmy pierwsi, nikogo tutaj...
Podejdźmy. Nikt tu nie dotarł, bo nikt nie ma tajemnej broni. Ej, słyszysz to? Coś jakby chrapało? Podejdźmy do tej skały, zobaczmy. Ej, może to jest w tej skale? Patrz, to jest tutaj.
Ewidentnie coś chrapie.
Coś, coś chrapie, nie? Czy tu jest? Patrz, to wygląda jakby były jak, jakieś drzwi, ale nie, to jest tylko skała, tylko... Ej, co to było?
Może gdzieś tam drzwi.
Coś tu jest, widzowie. Zobacz to! Zobacz!
Niedźwiedź.
Tu jest niedźwiedź!
Niedźwiedzie zjadają ludzi?
Ej, nie, tu w ogóle nie powinno być niedźwiedzi. Ten niedźwiedź musi pilnować tego skarbu. Ej, patrz, idzie ten poszukiwacz. Co on chce zrobić? Przecież tu jest niedźwiedź.
Ej, to idealnie będzie jako przynęta.
Ej, Wera, patrz, tam jest skrzynia, jest skarb.
Który będzie nasz.
Ten typ się zbliża, ale on w ogóle nie widzi niedźwiedzia. Patrz, patrz, patrz. O kurde. Wera, teraz to jest nasza okazja, dawaj do skarbu. Szybko, szybko.
Oskar, udało się.
No jest dobra, to co? Odpal.
Na trzy, cztery.
O kurde, myślisz? Ja się mega jaram. Tylko, ej, ona jest zamknięta!
To zamknięta, no.
Jak ją otworzyć? Jak ją otworzyć? Mamy mało czasu, gdzieś to jest niedźwiedź.
Ej, Oskar, a może ta karta graficzna jest kluczem, skoro nas prowadziła tu całą drogę?
Chwila, skoro szczytywała runy, to karta K F A dwa też musi być. Tak!
A gdzie jedzenie?
No nie ma jedzenia, ale jest największy skarb gracza! Widzowie, no jaki może być lepszy skarb dla gracza niż karta graficzna od K F A GeForce R T X pięć tysięcy siedemdziesiąt Ti H O F Gaming?
Dobra, a gdzie jest jedzenie?
Ej, słuchajcie, spadamy stąd! Ktoś tu szedł i mówi, że tu jest niedźwiedź. Serio!
Dobra, a idziemy na tą pizzę czy coś?
Dawaj skarb, kocham tą kartę. Chwila. Co jest? Co jest? Chwila, co ty tu robisz?
W Indiana Jonesa gram!
Dobra, może chciał nas ograbić, ale przynajmniej wie, że tylko GeForce R T X pięć tysięcy siedemdziesiąt Ti H O F Gaming od K F A dwa daje radę w tej grze. Więc dzięki K F A dwa, dzięki Nvidia za wsparcie przy tym odcinku, a wy widzowie pamiętajcie o trwającym konkursie do końca miesiąca i dzięki za oglądanie do następnego odcinka.